Quédate junto a mí, paso a paso en el camino, voy a hacerte feliz, que el miedo esté prohibido.
Ładnie wyszło?
Cześć!
Roxy.
Hej dziewczyny, co słychać?
Ja też tu jestem. Cześć.
Przyszłyśmy ci podziękować, Leon, że możemy tu robić próby. Dzięki, naprawdę.
Co?
Tak?
Jasne. Dobrze, ale w ramach wdzięczności musisz nas zaszczycić jakąś piosenką.
Mm, naprawdę?
Tak, jasne. Proszę.
Super.
Dzięki.
Chodź tutaj. Cześć, Andres.
A co zagramy?
To co zawsze.
Oh boy, I wish I could say that underneath it all, I'm still the one you love, still the one you're dreaming of. Underneath it all, I'm missing you so much, baby, let's not give it up.
Wow, dziewczyny, jak wy śpiewacie.
Tak, ja zawsze będę ci powtarzać, że twój głos jest anielski.
A mój?
Twój też!
Dzięki.
Dobra, to jeśli skończyłyście już próbę, to teraz kolej na chłopaków. No co, musicie teraz dobrze rozdzielić godziny prób w garażu.
Nie. E, w sumie nie przyszłyśmy na próbę, tak, Roxy?
Nie, jasne, nie. Nie przyszłyśmy dziś na próbę, Leon. Przyszłam, żeby ci osobiście podziękować.
Świetnie.
Wyślę ci później maila i dogadamy godziny i inne rzeczy.
Tak.
Roxy, a czy nie miałyśmy już przypadkiem...
Przecież wiem, że się śpieszysz, idziemy. Cześć. Cześć.
Cześć.
Cześć.
Bye.
Wow. Ale Roxy ma ekstra głos, prawda? No i widziałem, że nie mogłeś od niej oderwać wzroku, co?
Tak, od Fausty też i, i ta stylowa jest wystrzałowa.
Przepraszam, ale w ogóle nie rozumiem, dlaczego tak mówicie. Ich stylowa jest beznadziejna, a jeśli chodzi o głos, to śpiewają przeciętnie. Nie mam pojęcia, czemu udostępniłeś im swój garaż. Z pewnością będziesz tego żałował.
Gary, co ci jest? Co w tym złego, że skorzystają z garażu?
Nie mam nic... Masz rację, to nie mój dom, ani mój garaż. Możesz robić, co ci się żywnie podoba, na razie.
Miałem powiedzieć to samo, ale była pierwsza.
Lo!
Siema dzieciaki, sorry za spóźnienie, ale w końcu nam się udało.
W porządku, chodźcie.
Tak, nie ma co marnować czasu, do roboty.
Gary, ty?
Co Gary i ja?
Coś tam się między wami święci?
Nie, jesteśmy przyjaciółmi.
A ona o tym wie?
Oczywiście, że wie.
A, to dobrze, czyli ciągle jesteście razem z Violettą?
Nie jestem tego taki pewien.
Wiesz co, jakoś nie mogę sobie wyobrazić ciebie bez niej, jej bez ciebie, to mega dziwne.
Też sobie tego nie wyobrażałem. Pozmieniało się, sam nie wiem.
Mm.
Teraz czuję, że wszystko może się zdarzyć.
No ale powiedz mi coś więcej. Rzuć jakieś mięsko, co jest?
Pamiętasz taką Roxy?
Roxy, a ta dziewczyna, która przyszła tu zaśpiewać parę razy.
Aha, no więc jak ją zobaczyłem, od razu poczułem, że między nami jest jakaś chemia. Coś naprawdę wyjątkowego.
Ale tamta dziewczyna mogłaby zająć miejsce Violetty tak po prostu?
Nie wiem, może...